Moim gościem jest Paweł Kryszczak, jeden z liderów ruchu Obrony Granic. Panie Pawle, dzisiaj tutaj w Lasach Otwockich, w tak zwanym Ranczu Bąkiewicza spotkało się prawie sto osób, stu aktywistów ruchu. Jakie ustalenia?
Ustalenia to tak naprawdę to, co możemy zrobić w najbliższym czasie, jakie podjąć działania, żeby ruch nie tylko się rozrastał, ale żeby był skuteczny, żeby nasze działania były skuteczne. Tak naprawdę rozmawiamy o pracy, jaka nas czeka w najbliższych tygodniach, dniach, miesiącach.
Jakie ustalenia? Są już materiały jakieś, z których, które można dystrybuować i czy można się do was, do ruchu zwracać po te materiały?
Oczywiście cały czas dostępne są ulotki informacyjne, między innymi o manifestacji organizowanej dwudziestego szóstego kwietnia, ulotki dotyczące kwestii migracji, zagrożenia, jakie to z sobą niesie, plakaty informacyjne. W najbliższym czasie będą wlepki, czekają do odbioru banery. Jeżeli ktoś potrzebuje, to zapraszam do kontaktu kontakt małpa roty kropka p l, ewentualnie przez ruch obrony granic kropka p l. Też na stronie ruch obrony granic kropka p l będą do pobrania we własnym zakresie, można wydrukować grafiki, z których możemy zrobić banery, plakaty, ulotki. To wszystko jest, będzie dostępne w wersji elektronicznej też.
Ci, którzy nie mają pieniążków, mogą za darmo otrzymać to, natomiast niewątpliwie nie macie jakichś większych środków, apelujecie o wsparcie dla tej całej działalności. Jak można wesprzeć działalność R O T, Ruchu Obrony Granic?
Zgadza się, nie mamy własnych środków, nie wiadomo jakich tak naprawdę, bo utrzymujemy całą naszą działalność z datków od darczyńców, natomiast każdy może się zaangażować w ruch obrony granic na tyle, na ile może na, i na ile go stać, czyli niektórzy będą jeździć, rozdawać ulotki, rozwieszać plakaty, inni, jeżeli mają możliwość, mogą sfinansować po prostu wydrukowanie tych materiałów, które inne osoby rozwieszą. Jeszcze inni mogą robić grafiki, pomagać przy stronie internetowej, odbierać telefony. Każda forma aktywności, wsparcia jest ważna, tak samo ważna i zachęcam do angażowania się nie tylko poprzez e, oczywiście wsparcie finansowe, które jest ważne, ale też uczestnictwo osobiste.
Informacja o kontach, na które można wpłacać pieniążki na tą, na tą akcję, można znaleźć pod każdym artykułem na stronach R O T Niepodległości, a także na stronach R O T i Ruchu Obrony Granic.
Zgadza się nie tylko na stronach internetowych, ale też na mediach społecznościowych. Zawsze jak jest jakaś wątpliwość, też zapraszam do kontaktu osobistego na stronie Ruchu Obrony Granic. Podany jest numer telefonu, z chęcią udzielimy odpowiedzi, jeżeli
A do tej pory co się udało zrobić? Jakie manifestacje, jakie akcje, czy możecie się pochwalić?
Do tej pory zorganizowaliśmy między innymi kilka manifestacji na granicy zachodniej, granicy z Niemcami, między innymi Słubice, Zgorzelec, Gubin, e, akcje z Centrum, nie dla Centrum Integracji Cudzoziemców w Siedlcach, w Radomiu, w Częstochowie i wielu innych miastach. Natomiast największym sukcesem jest to, że obudziliśmy Polskę, obudziliśmy Polaków i ten temat jest coraz bardziej, że tak powiem, na topie. Coraz więcej osób nie tylko angażuje się, ale widzi zagrożenie wynikające z migracji, z masowej migracji, tej na ten moment nielegalnej, ale w przyszłości, jeżeli zalegalizują, dalej będzie to szkodliwa migracja, po prostu masowa. To, co się też udało, no to to, że tu się spotykamy. Udało się stworzyć tak naprawdę podwaliny pod nowy ruch społeczny, który może okazać się nową solidarnością.
Mówi pan nowy ruch społeczny, bo y, nie można uleż, ulec takiemu fałszemu, fałszywemu wrażeniu, że jesteście e, podczepieni pod jakąś partię polityczną. Jesteście otwarci na działaczy wszystkich e, środowisk, partii politycznych e, a, działających w naszym kraju. E, nie wiążecie się z jedną opcją polityczną.
Nie wiążemy się tak naprawdę z żadną opcją polityczną. Naszą opcją polityczną jest Polska, jej bezpieczeństwo, jej przyszłość. Przypomnę, że ponad trzy czwarte mieszkańców Polski sprzeciwia się masowej migracji, tej migracji z Niemiec, z krajów Afryki Północnej, z Bliskiego Wschodu i nie ukrywajmy, te trzy czwarte Polaków niekoniecznie popiera jeden, jedną partię polityczną. Są to osoby, które popierają zarówno dzisiejsze partie opozycyjne, jak i partie, które dzisiaj tworzą większość rządo-, rządzącą. I chociażby przykład kolegi, który jadąc na manifestację w Zgorzelcu w pociągu rozmawia z panią, która mówi, że ona też jest przeciwko migrantom, przeciwko tej masowej migracji. No i okazuje się, że jest, popiera partię Donalda Tuska, tak? Więc tutaj też poparcie jest szerokie. Natomiast pamiętajmy, że migranci, zagrożenia związane z migrantami, to <clears throat> głosując na Rafała Trzaskowskiego w najbliższych wyborach prezydenckich, czy popierając Platformę Obywatelską, tak naprawdę zgadzamy się na nie. Ci politycy, politycy związani z tą partią są za wszelką cenę, chcą do nas sprowadzić migrantów, chcą z nas państwo zamienić tak naprawdę w multikulturowy organizm.
E, bardzo panu dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję również. Dobra, idę.